To jest przesyłka do mnie. Kupiłem całkowicie w ciemno. Już nawet zapłaciłem, łącznie z transportem, ze wszystkim. Ale kto nie zaryzykuje, ten nie kupi tak taniego, pięknego celka.
Ten mesio ma motor z kompresorem. Do setki przyspiesza w osiem sekund, mimo że od sto dziewięćdziesiątki jest cięższy o trzysta kilogramów. Dobrze się to wszystko zapowiada.
Jak na auto kupowane w ciemno jest genialny. Ja tylko mam jedno pytanie. Odpala?
Tak, tak, odpala.
Jeździ?
Jeździ.
Jeździ. Reszta mnie nie interesuje, <laughs> ale obejrzę go sobie, chociaż zupełnie mnie nie, nie interesuje go stan blacharski, ani żaden mechaniczny. Mnie interesuje tylko, żeby skrzynia działała, sprzęgło działało i żeby silnik odpalał. Nie huczy kompresor, mam nadzieję.
Nie, nie, nie.
No to, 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 to jest istotne. Dobra, słuchajcie panowie, to zrzucajmy go i tyle. To jest fenomen. Czy to będzie stary Mercedes, nowy Mercedes, jakikolwiek. Każdy będzie pachniał dokładnie tak samo. Ja nie wiem, czy oni mają jakiś taki Mercedes wnętrze w aerozolu i psikają każde auto na stałe. Jak odpali od strzała i zjedzie z tej lawety, to już tak będzie sukces wystarczający, żeby wiedzieć, że to był bardzo dobry zakup. cztery i pół tysiąca wydałem za całe auto wraz z transportem. Przy dzisiejszej cenie paliw jest to rewelacyjny wynik finansowy. Dlatego jeszcze odzyskam z niego, bo przecież samą budę sprzedam za jakieś półtoraka pewnie. Gdybym chciał pójść w moim projekcie w lekką oszczędność, użyłbym tej felgi, bo jest bardzo podobna, też jest pięcioramienna jak w Evo, ale jest szesnastocalowa, więc wiadomo, że tego nie zrobię, bo takich oszczędności na szczęście nie muszę szukać. Jednak skojarzenie jest idealne.
Nie, tematu felg w tym projekcie nie da się tak tanio opędzić. Oryginały kosztują więcej niż cały ten samochód.
To co, odpalamy?
Yy, kable są potrzebne, bo akumulator jest tutaj słaby.
Czyli kolejny samochód na koncie Przemka, który trzeba pchać. Nie tak to miało wyglądać. Jeśli to tylko akumulator, nie szkodzi. Przemek ma w warsztacie porządne kable.
Kuchnia pełna niespodzianek, proszę cię bardzo.
Przekrój kabli jest zacny, powinien kręcić jak wiertarka.
Kręć. Mało fajne.
Bo nie chcę zmieniać właściciela.
Pytanie, czy właściciel nadal chce właścicielem być?
A wiesz, to mówię naprawdę w szoku, bo to dzisiaj wjeżdżało na lawetę, dzisiaj, nie? Rano, także o, o szóstej, nie?
No nie, no ja rozumiem, kurde. No od szóstej się rozmyślił, wiesz. Najgorsze jest to, że cztery i pół tysiąca przelałem w ciemno, a teraz auto nie chce zapalić. Pełno zachodu, żeby tu wylądowało, laweta, zwiezienie go, trzysta kilometrów i tak dalej, no i
No i trzeba sięgnąć po broń ostateczną, spray do kokpitu.
musi zagadać. Kręć pan.
Jeśli jest iskra, musi zagadać.
Nie ma paliwa.
No nie ma paliwa, no właśnie, czyli paliwo całe zleciało. Mówię, naprawdę odpalał mi dzisiaj.
Dobra. Weź odkręć, kręć raz jeszcze. O, już się zapowietrza momentalnie.
No właśnie, no bo ten przewód, mówię, jedyne co to, może ja skoczę po paliwo, bo chcę być honorowy jak
Daj spokój. A ja wierzę. Ja mam to do siebie, że wierzę ludziom, wierzę w to, w dobre intencje i tak dalej. Przyjmijmy, że odpalił.
z pomocami.
Nie może być przecież za łatwo. Życie to nie bajka. Przelane cztery i pół tysiąca odliczamy od budżetu Przemka. Mechanik z Warszawy nadal ma do wydania ponad sześć dych.
Przez wiele, wiele lat nie lubiłem marki Mercedes. A teraz w przeciągu kilku dni stałem się posiadaczem już drugiego takiego samochodu. Się człowiekowi na starość zmienia.